Wiesz, co zaszło między moją córką a Mariciuj? Prawdę mówiąc tak. Chyba wszyscy słyszeliśmy ich krzyki. Udawajcie, że nic się nie stało. Pan nie może się dowiedzieć. Nie chcę, żeby zganił Mariciuj, czy poskarżył się na nią Juanowi Migalowi. que vaya a quejarse con juan miguel san román Może to niemożliwe. Co za piękny dom! W doskonałym mieście. Bardzo dziękuję. Przejdźmy do salonu. Pomożesz mi odrobić lekcję? Oczywiście, księżniczko. Nie jesteś sama. To Maita, prawda? Tak, ta pani chciała cię poznać. Mam na imię Estefania. Jesteś bardzo ładna, Maito. I mam dla ciebie prezent. Ale musisz zamknąć oczy. Co to? Niespodzianka. Czekoladki. Tak, lubisz je? Okrutnie. Co takiego? Tak mówi Mariciuj. Bardzo bym chciała, żebyśmy się zaprzyjaźniły Dzień dobry To córka państwa Velardów Onelia Montero Estefania Velarde Bardzo mi miło Estefania przyniosła mi czekoladki, babciu Dobrze, wracaj do lekcji Przyszłam do Rosji, żeby mi pomogła Idziemy, księżniczko Zostawiam cię z Onelią, Estefanią. Czuj się jak w domu. Dziękuję za czekoladki. Smacznego. Odwiedzaj nas. Przesympatyczna. Przejdźmy do salonu. Podziwiam pani dom. Co za smak. Urządziła go moja świętej pamięci córka Viviana. Nic tu nie zmieniono. Słyszałam o wypadku. To straszne. Macie wiadomości od Juana Miguela? Nadal jest na kongresie. Czekam na jego powrót, by ustalić datę przyjęcia. A co łączy panią z Juanem Miguelem? Dziesięć. I osiem? 18. Napiszemy osiem, jeden w pamięci dziewięć i jeden spróbuj sama To ja Mariciu Coś się stało? Jesteś smutna? Możesz do mnie przyjechać? Teraz? Mam doła. W domu była niezła chryja. I muszę z kimś pogadać. Szkoda, że nie ma tu twojego brata. Bez niego czuję się samotna i bezdomna. Pozwolą ci wyjść? Przynajmniej pogadamy. Wszyscy są na mnie obrażeni. Nawet pani. Choć nie tak bardzo jak inni. Jeśli to dla ciebie nie kłopot, przyjedź. Skoro mnie potrzebujesz, przyjadę. Absolutnie nic. Po prostu tata bardzo szanuje Juana Miguela i jest on pierwszy na liście naszych gości. Oczywiście wśród mężczyzn. Wśród kobiet to pani przypadła ta pozycja. No, Nigdy nie wydawałam takiego przyjęcia, gdyż mieszkałam poza Meksykiem. Odwiedziłam państwa, by zaprosić panią osobiście. I prosić o coś ważnego. O wyrażenie zgody na to, by Juan Miguel towarzyszył mi tego wieczoru. Jesteś bardzo rozsądna. Inna nie zadałaby sobie trudu. Ale nie ja. Bardzo też chciałam panią poznać. Nie mam żadnych obiekcji. Doprawdy? Nie wiem, jak dziękować. To musiało być dla pani trudne ze względu na pamięć o córce. Tak się cieszę, że się poznałyśmy. Liczę na to, że się zaprzyjaźnimy. Myślałam, że mnie nie puszczą. Są na mnie źli. Dlaczego ona cię uderzyła? Szczerze, Mariciuj. Zobaczyłam w piśmie zdjęcie twojego brata i wycięłam je sobie. Na to wchodzi Estefania i mówi, żebym jej oddała zdjęcie. Nie miałam zamiarów. Wtedy walnęła mnie w twarz, a mnie krew zalała i zdrowo jej dołożyłam. Słowo! I wtedy ta Damulka podniosła wrzask. Była jak Syrena. A jak na mnie patrzyła? Dlaczego? Bo to wariatka. Potem przyszła pani Cecilia, ciotka, a nawet Martilio. Powiedziałaś im, że ona pierwsza cię uderzyła? Nie. Dlaczego? Bo pani Cecilia zaczęła mi mówić różne takie. Zrobiło mi się głupio i zamknęłam paszczę. Powinnaś była powiedzieć im prawdę. Mowy nie ma. A co ze zdjęciem mego brata? Dobrze je ukryłam, żeby nikt mi go nie zabrał. Bardzo go kochasz? Poszło jak spłatka. Mam w garści zarówno teściową, jak i córkę. Co to za kobieta? Elegancka, wyniosła. Początkowo była wrogo nastawiona. Naprawdę? Dlaczego? Gdybyś widziała jej minę, kiedy usłyszała, że czekam na powrót doktora, by ustalić datę przyjęcia Wyobrażam sobie Bardzo jej się to nie podobało, ale ugłaskałam ją Zgodziła się nawet, by Juan Miguel był moim partnerem Jesteś niesamowita Lepsza nawet ode mnie O, tam, staro a kiedy w końcu wyjdę za jej zięcia, będzie wręcz szczęśliwa. Zobaczysz. Jak to pięknie. W sam raz dla nas. Zrobisz to dobrze, prawda? Tak, kocham go okrutnie. Potraktował mnie bardzo w porządku. Nigdy nie zachował się wobec mnie nieładnie. No i uratował mnie od paki. Zawsze mnie broni i wspiera. Jak tu go nie kochać? Bardzo mi go brakuje. Jeśli chcesz, możemy do niego zadzwonić. Mam jego numer. Lepiej nie. Nie chcę mu przeszkadzać. Zadzwońmy. Przecież chcesz mu powiedzieć coś ważnego. No dobrze. A może lepiej nie? Okrutnie się wstydzę. Wiem, co zrobimy. Pójdziemy do kafejki internetowej. Gdzie? Do kafejki internetowej. Wyślesz mu maila. Że co? Maila za pomocą komputera. Nauczę cię. Nie ugryzie cię. To co napiszesz pojawi się w komputerze Juana Miguela. Napisz mu o wszystkim. Ale co mam napisać? To co, co czujesz. Kurczę, nie wiem. Lepiej ty napisz, bo potrafisz. Zróbmy tak. Napisz tu, a ja przepiszę. Was grze jak kura pazurem i robię dużo błędów, otro. otro, otro